Siemaneczko. Z tego miejsca chciałem Was bardzo serdecznie zaprosić na pierwszy lubelski konwent tatuażu, który odbędzie się już 27 kwietnia na terenie Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i Administracji w Lublinie. Organizatorami tej imprezy są WSPiA, Wytwórnia Muzyczna, The Backstage Records, Multi-Expo, organizator ogólnopolskich targów oraz konferencji na najwyższym poziomie. Sponsorami nagród w konwencie tatuażu będą Ars Tattoo, The Backstage Wear, Prezent Marzeń, Tabor i inni. Patronami medialnymi jest Radio SK oraz magazyn Tatuaż. Warto także nadmienić, że przyjadą do nas artyści nie tylko z Lublina, ale także z Warszawy, Koszalina i z różnych zakątków Polski. Poza pokazami tatuażu oraz body piercingu będzie można zobaczyć pokaz customowych motocykli, a także będziecie mogli wykonać swój pierwszy tatuaż. A więc pozdrawiam Was z Valhalla Tattoo i do zobaczenia na miejscu. Pozdro.